Nować to dojebał, nie?
No to co, szybki turec z rakiet, ja podbiegam z C cztery, wchodzimy do środka.
Znaczy trzeba też te zasieki rozjebać albo znaleźć drogę przez nie. A, tu jest wejście. Dobra. Te,
Jeszcze papierosek przedrajdowy?
No to w sumie masz rację.
A co?
Czekaj, tam jest turet po prawej, jeden.
I, I po lewej jeszcze jeden był, albo dwa.
Mrozia.
Tam y, wyżej na górze.
Ne, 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 ne.
Ty kurwa.
Co? Robimy mu raid bloka?
Jeszcze chwila, niech podejdą wszyscy.
W bazie na wozie.
Trollolo.
Tak.
A co się stało z tym chłopakiem, co był tutaj?
Tysiąc ja brałem.
O.
Drzwi otwarte mamy, turet wyłączony po prawej.
Na medy,
Wjeżdżamy panowie, wjeżdżamy.
No mówcie, no.
Rakietkami poproszę ściągnąć to gówno.
Ru- turet jeden wyłączony, trzeba skontrolować mu ten turet.
Kto tam kurwa strzela?
Gdzie on był? Bo gdzieś
prawym turecie był.
Jest, tu przy turecie był.
Okej.
Dzień dobry.
Otwierać ormo.
Dobry.
O kurwa, ale tego najebał.
Uwaga na dachu, uwaga na dachu.
Niech no mi się wychyli.
Jest na dachu. Po, po lewej stronie, bliżej nas.
Nie złazić z tej skały w prawo.
Jest bliżej nas na dachu.
Ono
Okay.
Przepierdalam się przez te, przez wszystkie te kurwa tutaj gówna.
O, dobra.
Rakietami.
Nie przychodzi.
Górą można przejść po prawej stronie.
Górą można wejść, nie ma dachu.
No jak chuj.
Pytanie, czy tam tureta nie będzie w środeczku jeszcze.
Drzwi otwiera.
I tam idę dołem.
Na górą biłem. <laughs> Czekają, kurwa.
Tępy.
Ej, pelikany, tu robię kurwa wejście.
No to jest otwarte u góry.
Jestem w środku w bazie, jestem w środku w bazie.
Jestem do środku, drzwi otwarte jedne.
No bijamy, bijamy, bijamy,
Idziesz, idziesz, towarzysz, towarzysz.
Jesteśmy w samym środku.
Kucam w bazie, jestem w środku w bazie.
Chodzę też. Chodzę też.
Właśnie, właśnie.
Też jestem w środku.
Rzucam na C cztery na hatchet. Uwaga, C K na hatchet.
Uważajcie.
No i przeszkadzajcie sobie po kolei.
Ktoś.
Big boy teraz ty.
No dobra, wchodźcie, wchodźcie.
Góra, góra, góra.
Obczajcie te trzy pary drzwi, nie? Tutaj.
Czysto po prawej.
Druga strona też czysta.
Jest w oknie, za oknem jest. Aha, to nasz.
Za jednymi drzwiami może być tutaj. Sami.
To żeśmy poszli po fundamentach?
Halo?
Dobra, kto skacze? Ja się pytam.
No.
Halo?
Ja.
Halo?
Dobra.
Czysto.
Skaczę do Bruna, jesteśmy piętro niżej.
Oczywiście.
Bruno, weź się przesuń, przesuńcie się, napierdalam w ten środek, kurwa. Uwa uwaga, uwaga, tam napierdalam.
Tam napierdala.
Za drzwiami strzela. Ktoś chyba?
Kto stoi pod tym?
Uwaga, napierdalam na trzecim piętrze.
Erki? Mhm. Co byś powiedział, żeby tu zrobić boom?
Uwa odsuń się, odsuń się, odsuń się, bo tam walę.
Się. Ej.
To wywalcie z góry, ja tylko od dołu se fundament piznę.
Dobrze. Poszło. Mamy kolejne piętro.
Wchodzę na dół.
Do krańca bazy, bazy się nie przybliżać, bo wybucha.
Zaskoczyłem.
Tutaj jest, drzwi są.
Kurwa.
Ups. Dobra, mam ściany z H Q M u na dole.
Wysadzam duże, wysadzam duże drzwi.
Kurwa, jakiego mam laga, ty.
Uwaga nad... Gorzej, bo nad tobą wysadzam drzwi.
Deser mam laga jak co?
Spoko.
Kurwa, ty, ale what the fuck.
Ja pierdzielę.
Tam jest hacz. Nie, skrzynka, skrzynka jest. Tam gdzie drzwi wysadziłeś. Wbijam. Są skrzyneczki. I research table.
Dobra, chyba jesteśmy w lootroomie. Chyba jesteśmy w lootroomie.
No, cztery skrzynki.
Jak ktoś ma siekierkę, niech niszczy ten sleeping bag.
Ja nie mam narzędzi, kurwa.
Ale można zejść?
Można zejść, można zejść.
Ja chcę mojego seta z powrotem. Cztery skrzyneczki mamy.
Gdzie jest sleeping bag? Gdzie jest sleeping?
Już zniszczony.
Dobra, Bruno, osłaniam cię.
Tutaj go
Wchodzę, wchodzę.
Ale, ale skrzyneczka, kurwa.
Aha. No dobra, kilka się przyda.
O, ale skrzyneczka, ty.
No drabiny weźcie. Ja wezmę drabinę.
Puśćcie mnie, ty. Zerwij.
Czemu kurwa takiego, takiego laga złapałem, to nie wiem.
Ktoś, o, dwadzieścia strzykawek. Git, wszystkie zabrałem.
Oddaj mi parę.
Jakbyś, jakbyś jebnął, to by poszły te drzwi, nie?
Nie zdążyłem kliknąć nawet, kurwa. Nie?
Ja myślę, że on się stąd tepnął, wziął, wziął.
trzydzieści wyrzuciłem.
Nie mógł cię tepnąć.
Nie mógł się tepnąć.
Aha, bo
Drzwi jeszcze niżej, drzwi jeszcze niżej od tego lootrooma, co my
Bruno sobie zasnął. Zasnął i chuj.
Dobra, coś ciekawego w ogóle.
Bruno mówi chujowy rajd, kurwa. Idę spać.
Idę spać, Buda.
Pierdolę to.
Wbijają dwanaście osób, kurwa, do typa.
To jest to kurwa największego lesza na serwerze.
Z Holmą.
Ale to żeście wy się jak pijawki na niego zrzucili, kurwa.
Nie ma Tak, my kurwa.
Ja mi zabił ludzi.
Wina bagiet. tak, Wszystko wina bagiet, kurwa.
Chociaż kurwa kałacha powinien oddać.
Ile was tu jest?
Bolta mojego, kurwa, nie?
Ty no!
Gdzieś to jest, nie?
No, ja to chcę. Chcę skenamy i w ogóle.
Zerga tu stoi Helnes.
Co, ciepamy te drzwi? Co tam, gdzie były skrzynki?
Nikogo na zewnątrz nie ma w razie czego.
Złap mnie.
Byście się przesunęli, to bym schody postawił.
No raczej
Dobra, jestem.
Co za bagieciarz. Spierdalaj.
Ty weź kurwa, nie, weź się przesuń no.
Zebrane?
Kto ma kamizelkę press? Ja pierdolę, no przesuńcie się, wypierdalać kurwa no.
Kamizelkę press.
Wiesiad, wypierdalaj kurwa, bo schodów nie mogę postawić do góry.
A gdzie te H Q M-owe widziałeś? Helnes?
Na samym dole jest H Q M.
A zniszczone czy nie?
Nie, nie rozjebałem go.
No to jedziemy po te H Q M, nie?
No to tu zapraszam. A to ja rozpierdolę C cztery, poczekaj.
Lead the way.
Bo tu nie ma miejsca, żeby się odsuwać, kurwa.
Ojej, ojej, ała.
Nie schodzić na dół.
A faktycznie jest H Q M-owy.
Dobra, zaczynam się bać, bo coś tu piszczy.
Uważajcie, bo tutaj pod nami to jest centralnie.
Ała.
Ktoś tam na góra skoczył.
Czekaj, jeszcze jedna. Trzy C cztery na H Q M, lol.
No, to jest normalne.
Ła, czemu mi to nie bije?
Uuu. Trzy naboje.
Drzwi, drzwi się otwierały, drzwi się otwierały. Drzwi się otwierały.
Uciekaj, poczekaj.
No to znaczy, że wyjęło.
Przejedźcie górę, bo drzwi się otwierały. On pewnie na dole siedzi tam, kurwa. Brudny.
Ciągle coś się otwiera.
Tylko fundament, no, przeładował broń.
No, chodźcie tu na dół, chodźcie tu na skałki, gdzie ja skaczę teraz, chodźcie tu na dół.
Czekaj, aż Otwieram ścianę i nakurwiać jak wybuchnie.
Czekaj, czekaj.
Chodźcie na dół tutaj, chodźcie tu, gdzie skaczę. I tą ścianę
A gdzie skaczesz, kurwa?
I zalać to ogniem, kurwa, od razu jak wybuchnie. Dobra. Jeszcze nie, kurwa.
Dostał, dostał, jest za ścianą tam. Schował. Gdzieś tam dostał.
Skrzynka była, no.
No, szkus na
Świecie tam.
Shotgun
Ty, a tu jest
Na, trzy naboje.
Te strony.
Za ile będziesz?
O kurwa, panie.
No, był lód, kurwa, nie?
Oddał bolta, czy nie?
Jest mój secik cały, kurwa, nie? Ale bolta nie ma jeszcze. O kurwa. Jest mój akacz, nie? Jest mój akacz, gdzie jest bolcik? Kurwa mać.
Tam się piece przepalają. On tu biega, nie?
No jest, są moje komponenty.
Uwaga na drzwi, kurwa.
Są moje komponenty, kurwa.
Ja osłaniam spokojnie, peli wanilkę tam, kurwa.
Ale on, wiesz, wychyli się z rakietą na spokojnie.
Ej, patrzcie, chodźcie tu, tu jest shotgun trap, on tu ma jakieś przejście. Tu zrobione.
Są moje komponenty, kurwa, z powrotem, dziękuję.
Pan, pan po prawej jest shotgun trap, on ma jakieś przejście tu porobione, nie wiem.
Czekaj, gdzie wy tutaj...
Ja bym szedł tu w bok, kurwa, nie przez drzwi, tylko w bok. Ja myślę, że... No, że tam są, kurwa, piece.
Ale zobacz, patrz. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem
Tu jest Bruno
E, czekaj, to
przy drzwiach na dole.
tylko przy mnie.
jest parter.
Tutaj jest jakieś przejście, on ma zrobione i tutaj ma shotgun trapa.
Pierwszy.
Ta, widzę. Ja bym w to pizgał, tu gdzie świecę laserem.
Ale co, co to? To był jego lutrum, czy co?
Nie, to nie był lutrum, kurwa.
Ale jest mój kałasz, kurwa.
Tuż kus spał po prostu. Dobra, Mrozio, odejdź do tyłu. Poproszę, dziękuję.
Tu się. Ojej, nie, wy, wy...
Hal, wychodź.
Blokowałeś mnie, kurwa.
Allahu Akbar. Jak to mówią we Francji. I tra ta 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 ta. Dostał ktoś.
Jest tam! Za szafą.
Dostał parę razy. Dostał z cztery szoty.
Kogoś zabiłem.
kurwa.
Ale panie, nie chowaj się.
Nie, jest, zabił mnie i chuj.
Bruno, uwaga, bo spadłeś pod podłogę.
Dostał.
Czekaj. Jak zergi napieprzają w trzech tam, nie?
Ej, strzelcie. Rakietę mu, rakietę mu dajcie, kurwa. Niech się naje.
To jeszcze mrozie się tam wepchnie, nie? Jeszcze Patrykus tam zeskoczy. Dawaj.
Nie, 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 nie robię im tego.
Kurwa, ja bym chciał się...
On, kurwa, żyje jeszcze?
Jest za, za, za szafą jest.
Co za szmata, nie? Patrzę na prawo.
Hej, Patrykus. Odejdź mi stąd.
Lampa padła.
Stoją.
Ten jeszcze żyje.
Celowani.
Jak on tam żyje, kurwa, jeszcze?
Ja mam granaty, poczekajcie, zrobimy mu Auschwitz-Birkenau.
Ja mam, ja mam rakietę, mogę rakietę mu zajebać.
Czekajcie, ja mu zajebię.
No, nareszcie. Wbijamy, nie?
Granat F jeden.
Dwóch.
Autorka, bo shotgun trapy, kurwa.
Kurwa, od dupy strony dostał piździelec, kurwa.
Autorka ma kija.
Wyskoczył ktoś, wyskoczył.
To my, to my, to my, to my, nie walcie w nas. To my zeskoczymy.
Ja Mariusza napierdoliłem, bo się kurwa zrespił.
Tam jesteście w środku?
Tak, jesteśmy w środku, Mariusza lutuje.
biegają. Dobra, Autorkę trzeba zniszczyć, kurwa.
Ktoś się zrespił, ktoś się zrespił.
O, drewienko.
O kurwa, shotgun trap.
No
Stop, daj mi się zebrać.
Odsuńcie się, od drzwi po lewej zaraz.
Stop, daj mi się zebrać.
Korci, kurwa. Korci. No, na śmieszek.
Raid Był, był wyłączony cały czas. I on nas wyśmiewa, że się trzy razy tepnął, kurwa. Nie?
Co to za goły śmieszek ten taki ten?
To racja, to racja, nie? Pół lota zabrał, kurwa.
Dobra, weź Helnes się przesuń.
Dobra, to ty pizgasz teraz, dobrze?
Odsuńcie się wszyscy stamtąd.
A przy raid bloku można się tepać?
Nie,
Bo nie było raid blocka,
Ile- Ile was tu jest?
bo to jest raid block, żeby się nie można było tepać.
było. Ale nie było.
To mnie mógł się tepać.
Ja przed chwilą włączyłem.
No on się co pięć minut włącza.
Y, Tu olać to.
Kurwa. Zebranie po prostu jak msza świadków Jehowy.
Ale faktycznie dobrze mówi, kurwa, trzeba kontrolować, kiedy jest raid block włączony i co chwilę go
No.
On się powinien
włączę.
strzeliłem, włączyłem.
odnawiać za... Dobra, można jebać.
Zlagowało mi grę, kurwa, fajnie.
Jebać.
Można jebać? Dziękuję.
Raid block włączony.
Jeszcze.
A z tym, że trzy razy zdążył się y, tepnąć, to...
No raz mógł na pewno.
Allahu Akbar.
A tak to czas mi nie pozwolił, kurwa.
No widzisz, jak on tu prawie cały czas był.
Shotgun trap następne.
O kurwa, to Trapa podwieszonego.
Skrzyneczka.
Niszczę skrzyneczkę. I tam
Może najpierw shotgun trapa, kurwa. O!
Aha, tak. A Mariuszka zabił. <laughs> Bo, bo nie ma kurwa autorki.
Wyjąłem amunicję z shotguna, wyjąłem amunicję.
Ale Mariuszka zabił y, jego shotgun trap.
Czekajcie. E, zautoryzujcie się w autorce.
Zautoryzowany.
Mam. Dobra, wtedy siekierą rozpierdalam przez to.
No, rozpierdol to.
Ja.
Też się tam schowam.
Nie, no to jest to z tego, co wtedy nieśliśmy, nie?
Dziewięć mięsa miałem, mam jedno.
Przynajmniej to, co, to,
Heniek, czy ty się dorwałeś do mojego ekwipunku?
to z czym mi się udało uciec, nie?